Tu program pierwszy Polskiego Radia. Minęła 9:00. I to jest właśnie ta 9:00. A to znaczy, że zaczynamy.
Tu Polskie Radio. Słuchacie audycji Lato z Radiem.
Це Польське радіо. Ви слухаєте передачу «Літо з радіо».
Hovoří Polský rozhlas. Posloucháte pořad Léto s rozhlasem.
Hier ist der Polnische Rundfunk. Sie hören unsere Sendung Der Sommer mit dem Radio.
La radiodiffusion polonaise vous présente L'été avec la radio.
This is the Polish Radio. You are listening to our program Summer with the Radio.
Jak ja lubię ten sygnał, który słychać teraz w tle. Potem mam nadzieję, że usłyszycie Państwo ptaki, bo świergolą tutaj w parku, gdzie jestem, naprawdę pięknie. Ale wiem, że wiele osób czekało na tę chwilę przez prawie cały rok. 21 czerwca, pierwszy dzień kalendarzowego lata i pierwszy dzień lata z radiem. Mówię szczerze, my też czekaliśmy. I ta chwila nadeszła. Mamy sobotę, startujemy z naszą wakacyjną audycją i od tego momentu, od poniedziałku do soboty, tydzień po tygodniu, od 9 rano do 12 w południe. Oczywiście w programie pierwszym Polskiego Radia ze słynną Polką Dziadek na czele. Będą koncerty, pikniki i skojarzenia. Mamy też specjalny konkurs na przykład na stulecie Polskiego Radia. Mamy wakacyjną powieść i będzie muzyka, przy której, jak to się mówi, nóżka sama chodzi. Naprawdę. A że dzisiaj sobota, to zaczynamy w Polsce i to uwaga, nie w jednym, lecz w kilku miejscach równocześnie. Szczegóły, kto gdzie jest, już za chwilę, bo teraz czas na aktualności radiowej jedynki. Pierwsze w lecie z radiem, które przedstawi Monika Gniewaszewska. Zapraszam.
Do korzystania z systemu Odyseusz zachęcają wybierających się za granicę eksperci.
Bardzo to było pomocne podczas trzęsień ziemi. System informuje przez SMS.
O pracach koalicji rządowej będzie informował Adam Szłapka, do tej pory minister do spraw unijnych. Od lipca zaczyna pracę jako rzecznik rządu. Hulajnoga, choć kojarzy się z przyjemnością, coraz bardziej niebezpieczna, jest coraz więcej wypadków, można się chronić.
Każdy kask na głowie dobrze zapięty będzie chronił głowę.
Rejestracja jest prosta i bezpłatna, a zwiększa bezpieczeństwo każdej zagranicznej podróży. Eksperci zachęcają, by korzystać z systemu Odyseusz.